Panie trenerze, te najbardziej gorące emocje po wczorajszym meczu już opadły, to może zapytam o taką chłodną analizę tego spotkania wczorajszego z Legią w Warszawie.
Chłodna analiza tego spotkania będzie z drużyną, także nie będę analizował tego meczu akurat na łamach prasy czy telewizji. My sobie najlepiej spokojnie porozmawiamy z drużyną. Natomiast szkoda, że ten mecz się tak potoczył, bo uważam, że byliśmy w stanie wywieźć z Łazienkowskiej przynajmniej punkt. Zagraliśmy naprawdę dobre spotkanie, natomiast brakło strzelonej bramki. Bez postraszenia Legii, strzelenia jej bramki trudno mówić o wywiezieniu punktu z Łazienkowskiej.
To jest ten taki nasz największy deficyt? Taki napastnik, powiedzmy, w stuprocentowym tego słowa znaczeniu?
Znaczy my mamy dobrych napastników, natomiast nam jest potrzebny też taki napastnik, który się przełamie, który zacznie regularnie strzelać bramki. Tak jak w zeszłym roku to był Denis Rakels. No. Teraz i Krzysiek, i Mateusz Szczepaniak zacięli się, więc nie mamy takiego skutecznego napastnika. Natomiast myślę, że to prędzej czy później wróci. Także jest dużo mankamentów, które można po meczu z Legią powiedzieć, że należy poprawić, no ale o tym sobie będziemy rozmawiać już tylko i wyłącznie w kuluarach szatni.
A tego czasu, żeby porozmawiać, będzie teraz trochę więcej, bo liga ma przerwę na reprezentację. Jak będą wyglądały te najbliższe dni Cracovii, jeśli chodzi o treningi?
To znaczy, no, trenujemy na własnych obiektach. Myślę, że będzie czas na to, żeby spokojnie popracować nad tym, co szwankuje, porozmawiać też z zawodnikami. Co prawda czterech wyjeżdża na reprezentację, ale będzie czas też na to, żeby podleczyli swoje urazy. Mateusz Szczepaniak, Anton już ćwiczy z pełnym obciążeniem, czyli będzie już gotowy, myślę, do gry, także poszerza się nam ta kadra. Nam potrzebny jest taki właśnie spokojny tydzień pracy na swoim boisku, w ciszy, w spokoju. Myślę, że wykorzystamy go dobrze.
Ten okres będzie jakoś bardziej intensywny niż te treningi na co dzień przed meczami ligowymi?
Znaczy, będą treningi prowadzone tylko raz dziennie, ale one będą rzeczywiście dość intensywne, także myślę, że popracujemy nad tym, co w ostatnich czasach trudno było zrealizować, choćby z tego powodu, że te mecze były dość często grane i choćby z tego powodu, że to boisko nasze jednak było w dość trudnym, ciężkim stanie.